Ksiądz biskup, arcybiskup Budzik, obecnie lubelski, mówił, że to była taka tradycja wtedy w Europie, żeby budować takie domy. Trochę się ich jeszcze ponoć zostało w Austrii, ale myślę, że niewiele już. Natomiast, no bo tak, my patrzę w Polsce, ja nie znam starszych ośrodków, wszystkie to są raczej nowe ośrodki, nawet te w klasztorach, które tworzą, powiedzmy, w Tyńcu i tak dalej, to jest wszystko nowizna, to jest, w Tyńcu to utworzyli za pieniądze unijne, nie wiem, 10 lat temu, 8 lat temu.
Ale jest tam cudownie.
Proszę?
Ale jest tam też cudownie.
Klimat klasztoru jest cudowny, sam ośrodek, tyle samo dobrego, co i złego słyszymy, jest to komfortowy ośrodek. Jak mówię, za potężne pieniądze unijne wybudowany. Nie chcę w to wnikać, bo to jest inna sprawa, bo trzeba by jeszcze do sprawiedliwości społecznej czy niespołecznej. Tak samo jak bardzo fajny ośrodek ma Arka, może słyszeliście, w Tarnowie, nie? Znakomity ośrodek zaadoptowany po KC PZPR, nie? Ośrodek, gdzie się kształcili Kwaśniewscy, Millery i tak dalej, nie? Kupili to jakim trafem za śmieszne pieniądze, jeszcze za śmieszniejsze wyremontowali. Bogu dzięki, że w sumie to służy ludziom i tak dalej. To tak oczywiście na marginesie żartu. Natomiast rzeczywiście, żeby trochę przesunąć w historii, bo Księżówka nie jest domem krakowskim, ani nie jest domem tarnowskim, ani nie jest domem warszawskim nawet. Jest to dom, do którego ma prawo, że powiem, cała Polska, bo to jest dom wszystkich diecezji, bo jak Konferencja Episkopatu nad nim trzyma pieczę, też nie od tak dawna. Konferencja Episkopatu przejęła ten dom pod opiekę dopiero 3 dni przed stanem wojennym. 9 grudnia 1981 roku, kiedy się okazało, że no jest taka szansa, przypuszczam, że już myślano o tym, że coś się w Polsce niedobrego zaczyna dziać, więc jest okazja, żeby to, pamiętacie, najwięcej kościołów w Polsce w ostatnich latach, to są lata 80., czyli po Solidarności, kiedy się, tak powiem, taka odwilż nastąpiła, więc budowano tych kościołów w Polsce masę, masę, masę. Ta nowa Księżówka jest też właśnie efektem tamtych czasów, lata 80. Ta decyzja wydana w 80 właśnie roku i później realizowana chyba z kilka lat. Natomiast dom powstał w czasie, kiedy Polski na mapie nie było, kiedy Polska była jeszcze pod zaborami i świetny, wybitny ksiądz, podobno z niezwykłej klasy osobowościowej, ale też świetny menedżer i wielki patriota, ksiądz Wawrzyniak ze Śremu, idąc śladem Zamoyskich, no przecież w tym domu kiedyś mieszkali Zamoyscy, wykupił ten dom od doktora Chwistka. Dom był podupadły, to był dom zdrowia, to był taki ośrodek sanatoryjny, pensjonat dla luksusowych gości. Tu mieszkali Reymont, Sienkiewicz, Paderewski, tu mieszkała cała elita świta, która się przewija przez Zakopane. Ale znam prawnuczkę tego pana doktora Chwistka, mam dobry kontakt i ona właśnie wiele takich szczegółów też powyciągała z historii, z archiwów i tak dalej. Więc państwo Chwistkowie bardzo chcieli ten dom sprzedać, bo oni mieli jeszcze jeden dom na Krupówkach. No i za bardzo się im to układało, więc chcieli, natomiast to towarzystwo kapłanów, które powołał ksiądz Wawrzyniak, no też szukali jakiegoś ośrodka, zwłaszcza, że tu kiedyś mieszkali Zamoyscy, hrabia Zamoyski ze swoją mamą, więc to myślę, że to jakieś tam na pewno związki, no trudno mi tak mówić na 100%, bo jeszcze tego gdzieś tam nie odkryłem, ale no przypuszczam, że tym się tu między innymi kierował.
Sam Wawrzyniak się długo nie pożył, to zawsze tak mówię pielgrzymkom i ludziom, że jak się ktoś w Zakopanem tutaj nie urodził, to się tu nigdy dobrze czuł nie będzie. Nie? I można z uśmiechem traktować tych wszystkich, którzy kupują sobie, nie wiem, na starość apartamenty, żeby sobie tutaj mieszkać, no chyba że lokują pieniądze, to pół biedy. No to na starość to raczej tu się nie będą dobrze czuli. To nie wiem, jak teraz te 2 dni przeżyliście, a już była taka zmiana w piątek. Właśnie to przejście między jesienią a zimą, jak jest taka normalna zima, jest dramatyczne. Tutaj te skoki ciśnienia, to tutaj wielu ludzi się czuje po prostu tragicznie.
Halne, tak.
I później na wiosnę, znów między zimą a wiosną, to jest takie kolejne takie uderzenie, że mówię, jak górale tu jakoś żyją, bo oni tu się urodzili i tak dalej. Kardynał jak przyjeżdża Stanisław, zawsze się pytał na początku, czy tu spokojnie śpię. Ja mówię, ja śpię, bo ja wszędzie śpię, to jest nie ma znaczenia, czy tutaj, czy w Krakowie, w Krakowie też źle nie jest. Ale z drugiej strony trzeba powiedzieć, że jesteśmy w takiej części Zakopanego, która się nazywa jak Kuźnice. To jest z Zakopanem administracyjnie powiązane, ale nawet jak przechodzicie, to między Zakopanem na dole a Kuźnicami jest przepaść. Tam jest to różna, i kulturowa, i architektoniczna, ale także no, położenie. No, jesteśmy dosyć dużo wyżej niż całe Zakopane. Jeśli mówi się o smogu w Zakopanem, bo w nieczystym powietrzu, to o Zakopanem, a nie o Kuźnicach. Tu jesteśmy naprawdę w bardzo czystej części Zakopanego. Nawet z tej racji, że wszystkie tutaj te duże 4 obiekty mają nowoczesne kotłownie ekologiczne, łącznie z Księżówką przerobiliśmy z 2010 roku. I ten dom, który tutaj powstał w 1910 roku, też się nazywał Dom Zdrowia dla księży. Dom Zdrowia. Tu ludzie kiedyś przyjeżdżali nie ze względu na turystykę, tylko ze względu na zdrowie. Ten duży obiekt, nie wiem czy byliście, mieliście czas być w Kuźnicach w ostatnim czasie, dzisiaj, wczoraj, czy tam ostatni lat, 2, 3 wstecz. Przed samą koleją po lewej stronie jest park, dosyć ładnie odnowiony. W tym parku jest potężny dom. W części odnowiony, w dużej części, a nie na nieszczęście moim zdaniem urządzono tam w tej chwili biurowiec, czyli siedzibę Tatrzańskiego Parku Narodowego, tam prawie 90 ludzi pracuje. Mówię na nieszczęście, no bo ci wszyscy ludzie dojeżdżają, mają wizytówki do pracy, wszyscy petenci dojeżdżają tam załatwiać różne sprawy. Ale kiedyś tam był szpital sanatoryjno-leczniczy, taki płucny szpital sanatoryjny, właśnie tak bo to można było współczesnym językiem powiedzieć, w którym się między innymi leczył święty Maksymilian przed wojną. Jak ja tu przyszedłem w 2007 roku, to jeszcze ostatni rok on funkcjonował, doprowadzony został do totalnej ruiny. Zawsze to mnie bardzo dziwi, że szpital, który był pod zarządem Uniwersytetu Jagiellońskiego, Collegium Medicum, to przecież kto ma lepszą kadrę niż uniwersytet, nie potrafili z tym nic zrobić, a park, który ma 96 ludzi, napisali projekt, dostali 4 miliony euro i to bardzo ładnie odnowili, przejęli. No może dobrze, jak to miałby całkiem zniszczyć. Zamojscy stąd przeprowadzili się właśnie do Kuźnic później. Tam były jeszcze wcześniej te tereny hutnicze i tak dalej, to jest ta cała historia, też nie chcę wszystkim mówić, bo to jest dosyć bogata historia. Natomiast Natomiast no ten region właśnie z tego słynął, że tutaj było trochę tak jakby mikroklimat. Nieraz mam księży tu wakacje, pada deszcz, bo są takie lata, że 3 tygodnie potrafi padać non-stop i niektórzy już po 3-4 dniach chcą uciekać, to ja mówię, gdzie? Zostań tutaj właśnie i teraz wyjść na spacer, bo to teraz jest najlepsze powietrze, bo tu jest rzeczywiście specyficzne powietrze. Spacerować do góry, wychodzić do Kuźnic wieczorem, rano, wieczorem, można szlakiem pod Regami przejść i tak dalej. Jesteśmy w otulinie Tatrzańskiego Parku Narodowego. Ogrodzenie Księżówki jest nawet granicą Natura 2000. Trochę mamy problem z tej strony, bo tutaj ktoś parking zaczyna budować i tak dalej. A tak tu dookoła, tu jest tylko wydzierżawiony teren dla Centralnego Ośrodka Sportu pod nami. Tak to tutaj jesteśmy już w parku. Więc teren rzeczywiście jest fantastyczny. Ale mówię, sam Wawrzyniak biedny źle się strasznie poczuł, wrócił do siebie i tam zmarł w listopadzie tego samego roku, 2010 roku, więc nawet tym domem się nie nacieszył. Towarzystwo się rozwijało, więc zaraz zaczęto myśleć o rozbudowie tego domu, a więc ten dom z cegły, 914 ekipa z Lwowa. Ja uważam, że to jest perełka architektoniczna na Zakopane w tamtych czasów. Myśmy to trochę tak delikatnie, że tak powiem, zepsuli, ale tak delikatnie. Nie wiem, czy Państwo wiedzą w czym.
Nie do końca.
Nie wiedzą w czym. Więc zaciepliliśmy to styropianem.
No ale nie widać.
Dlatego to cegiełka jest sztuczna. To jest taka technologia amerykańskiej firmy Dryvit, założona zresztą przez Polaków. Właśnie po to, żeby odimitować. Niestety Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska się nie zgodził. Powiedzieli albo wszystko robimy, albo nie wszystko, więc metoda zero-jedynkowa. Tak albo nie, to się decydujcie. Nie ma, że częściowo dom ocieplamy, częściowo nie izolujemy. Nie było innej możliwości, więc tak żeśmy starali się jakoś tam wyjść z tego, żeby nie zepsuć całkowitego charakteru, ale zepsuto na przykład charakter tego domu, z tego mówię, z tej cegiełki, od drugiej strony, kiedy w latach 80. dobudowano tą śmieszną jadalnię w takim miejscu, która przysłania całą wieżę, nie ma tej klatki do siebie. No to są takie małe minusy, natomiast myślę, że idea była fajna, zresztą ja mówię, jak tak się nawet remontowało, to była jakaś wielka myśl architektoniczna takiej prostej budowli, niemniej jednak nadającej taki smaczku temu całemu obiektowi wtedy, 914 rok. Jeszcze tam na przykład ta firma zrobiła, nie wiem, pewno gratisowo od siebie tą altanę, tam odnawialiśmy 8 lat temu, czasem odnowić w ogrodzie, nawet tam pisze 914 rok, na tym dachu, taka chorągiewka jest na tym, więc to rzeczywiście fajnie to wymyślono. A w latach 20. dobudowano to skrzydło, gdzie jesteśmy, czyli tą kaplicę. To jest późniejsza część niż nawet tamta z cegły. Latach 20., bo tak się gdzieś szuka po książkach, po jakichś zapiskach, ten ołtarz lat 20., pan Brzega, to jest, no, można powiedzieć, klasyka zakopiańskiego stylu. Jeśli Państwo, ludzie przyjeżdżają, żeby coś zobaczyć takiego regionalnego, no to ja wiem, że wszyscy jadą na Krzeptówki, tylko tam właściwie to tam nic nie ma regionalnego. Że ołtarz jest złoto, kolorowo, srebrny i tak dalej. Natomiast ten wystrój drewniany może coś, ale na przykład pamiętam, jak kardynał Franciszek mówił po remoncie, bo ta kaplica oczywiście też teraz budzi kontrowersje. Mówi tak, Bogu dzięki, że nie zrobiliście drugich Krzeptówek, nie? Ładna karczma weszła.
Ja tutaj nie bronię niczego w tej kaplicy po remoncie, oprócz tego, że wskazuję na ołtarz, bo ci młodzi ludzie, którzy mieli do dyspozycji przygotować dokumentację taką szybką, wyburzyć kaplicę, budujemy nową, bo w domu rekolekcyjnym najważniejsza chyba to jest kaplica, więc nie może być kaplica taka, że nie wolno do niej wejść, bo wolno do prezbiteru się wszystko waliło. Więc oni mówią tak, uratujmy to, co najcenniejsze, ołtarz, bo po pierwsze jest klasyką zakopiańskiego stylu, przepiękny modrzewiowy ołtarz, przepiękną figurą Matki Bożej. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, nie znam się na sztuce, nie jestem jakimś wielkim znawcą, ale nawet laik może powiedzieć, że to jest coś pięknego. Ja w ogóle przez wiele lat osobiście myślałem, że to jest gips albo jakiś odlew, nie? Jak tam kiedyś przyjeżdżałem, nigdy mi do głowy nie przyszło, to jest z jednego kawałka drewna lipowego wyrzeźbiona Matka Boża, która trafiła do Księżówki nie w latach 20., dopiero w czasie II wojny światowej. Ludzie przynieśli tę figurę z pobliskiej, tej, jak jest są Bernardyni, kawałeczek stąd, i tam jest taka kapliczka przydrożna. I ją przynieśli tutaj, żeby ratować, żeby czasem ktoś tam nie zniszczył czy nie ukradł. Też fajnie, bo ta kapliczka spłonęła w latach 80., w 83 roku. Więc zniszczono. No i myślę, że tutaj tak, to miejsce, to wczoraj widziałem, jak modliliście się, mieliście tutaj monstrancję na środku ołtarza. Właściwie to jest miejsce na monstrancję, nie? To naturalnie widać. Jakoś tak dość to w domu, można powiedzieć, pasuje, nie? Matka Boża. No miałem okazję parę razy widzieć, że rzeczywiście jest bardzo fajnie zrobiona. To są lata, to jest Brzega, to jest taki artysta tutaj, jego miał całą szkołę tu w Zakopanem. Kiedyś tutaj ekonomom diecezjalnym z całej Polski opowiadałem, a taki teraz zaprzyjaźniony ksiądz Konrad z Poznania mówi, przestań, że głupoty opowiada, no w Zakopanem ci ktoś taką figurę wyrzeźbił, no ciekawe, no, miałeś tutaj takich artystów, ciekawe gdzie, nie? Ja to gdzieś tam zażartowałem, powtórzyłem, pani dyrektor Tatrzańskiego Muzeum przyszła z oburzeniem, oburzona na niedzielę mszę świętą, po mszy świętej przed zakrystią i co to ksiądz opowiada, że to jakieś wątpliwości, tyle razy to już było badane i tak dalej. Tu jest tyle szczególnych, takich charakterystycznych, że tak powiem, znaków, że to jest szkoła Brzegi. Artykuł mi taki przyniosła dwie kartki A4, więc już teraz nie ośmielam się w ogóle podważać, że to na pewno jest stąd. No bo miałem takie świadectwo takie dosyć z pani w temacie, że tak powiem. Więc tośmy uratowali, poza tym tu jeszcze jest inna wartość teraz tego ołtarza. To jest ołtarz papieski. Bo to jest kaplica, w której odprawił mszę świętą Jan Paweł II. Ja zawsze mówię dla takiej równowagi chyba. Na Franciszkańskiej 3, jakby się ktoś pytał, mówił papież. Nigdy nie odprawiłem mszy świętej, też by powiedział papież. Nigdy. Nie było możliwości, żeby tam Jan Paweł II w Krakowie na Franciszkańskiej 3 odprawił mszę świętą. Dlatego, że zawsze odprawiał gdzieś w terenie. Wawel, Błonia słynne i z Krakowa wyjeżdżał. I Tarnów, i Nowy Targ, i Wadowice, i Kalwaria, to wszystko wyjeżdżał stamtąd. Więc tam wtedy, kiedy nie przyszedł na mszę świętą, czy nie przyjechał, bo był dziwnie doświadczony chorobą w 99 roku, to Jan Paweł II wtedy nie odprawił mszy świętej. To wtedy przy jego łóżku odprawiono mszę świętą, bo po prostu no, był wtedy, miał taki jeden dzień taki dosyć, można powiedzieć, taki Zdrowotnymi. A tu odprawa. Drugi dzień, jak przyjechał 4 czerwca, 5 po 7:15. Te ławki, które Państwo siedzicie, były właśnie przygotowane na mszę świętą papieską. Parę dni temu tutaj taki pan robił zdjęcia, mówi, że to jest jego takie rzeczy, mówi, tak szkoda, że nie jest to dębina, tylko właśnie miękkie drewno sosnowe. Ja mówię, no trudno mi powiedzieć, natomiast jest to rzeczywiście dzieło zaplanowane przez pana Kulona, już nieżyjącego, to też taka ciekawa osobowość. Dwóch braci Kulonów, oni przybyli tutaj z Syberii, 3 lata szli na nogach ze Syberii Zakopanego. I jeden tutaj został Zakopany, był takim twórcą ludowym, można powiedzieć. To jego projekty są właśnie w Księżówce, wszędzie gdzie się pokażemy. Jesteśmy w kaplicy, to są jego ławki. Jesteśmy w apartamencie papieskim, za chwileczkę zobaczymy projekt jego mebli. Na jadalni te stoły, ławy, wystrój, to jest wszystko jego, że tak powiem, koncepcja. Tak samo jeśli chodzi o tam na jadalni, to proszę zwrócić uwagę na to miejsce centralne. No może troszeczkę wydawać by się mogło nieraz, że lepiej, żeby było z drugiej strony, ale faktycznie może była tam kuchnia, więc on może być lepiej z tej strony, bo to jest jego koncepcja i ja poznałem te panie, które tkały ten gobelin i powiedzieli, że to oni poprosił, żeby zrobiły w 86 roku gobelin z Janem Pawłem II. To jest też wielkiej klasy dzieło sztuki. Ja nieraz tak przekornie mówię, to jest jakiś tam arasy na Wawelu. Jakie to ma tam znaczenie tam aras na Wawelu? Że co, że król miał pieniądze, że ktoś miał pieniądze i kupił tam gdzieś na wschodzie jakiś ładny materiał, ładny dywan i powiesili go tam. Przecież tam ani nie Polacy to nie robili, ani to jest polska sztuka, ani to są polskie sceny i tak dalej. I to mi kiedyś powiedział pan Wsiołkowski, pan rektor Akademii Sztuk Pięknych Krakowa, który mówi, zna się na grafice, ale mówi, na tyle, co się na sztuce zna, to uważa, że to jest wielkie dzieło. To tkały panie zakładów tkactwa artystycznego z Zakopanego Cepelii. To jest specjalnie dobieranej wełny, naturalnie barwionej. I to była scena, którą sobie wymyślił pan Kulon, już nie żyjący, żeby właśnie na tym gobelinie była postać Jana Pawła II pod krzyżem w Dolinie Jarząbczej, wtedy, kiedy spotkał się z Wałęsą w 1983 roku w Dolinie Chobowskiej. Ja zaczynam o tym wątku teraz mówić, bo co by nie powiedzieć, Zakopane, można powiedzieć, miało kompleks. Mieli papieża w 79 roku w Nowym Targu. Między tymi dwoma miastami, miasteczkami zawsze była taka wieczna rywalizacja. To nie, przesadziłbym odwieczne. Odwieczne to tu jest tylko jedno miasto. Nowy Targ. Królewskie miasto XIV wieku. Wczoraj jeszcze księża mówili tam na spotkaniach, byliśmy. Zakopane to była dziura taka zabita dechami, to mało kto w ogóle o tym wiedział, gdzie to w ogóle jest. Jeśli tu na Podhalu były jakieś znaczące wioski, to Poronin i Szaflary. To były dwie rzeczywiście stare, z tradycjami. Ale Zakopane to nikt nie chciał tu mieszkać. Kto by tu mieszkał? Ten dom, który został wybudowany w 1833 czy 4 roku dla synowej Krasińskiego, bo owdowiała, miała dwójkę dzieci. Jeden syn starszy, Adaś, był chorowitym dzieckiem, a już musiała wtedy iść wieść, że jest taki teren w Kuźnicach, gdzie jest dobry klimat, taki zdrowotny. Wybudowano, pewno miała pieniądze, wybudowali dom, to niektórzy mówią, że to był pierwszy dom do całorocznego zamieszkania.
Dlatego ten dom na początku, Stara Księżówka nazywa się Adasiówka właśnie na cześć tego syna Krasińskiej, więc tak to wyglądało. No ale w ostatnie lata, rzeczywiście 10, 30-40 lat, no to co by nie powiedzieć, Zakopane jest znane w całym świecie. Też trochę ten drugi charakter miasta, czyli charakter sportowy, te zawody fisowskie w latach 60., które tu jeszcze górale najstarsi wspominają, było potężną promocją tego miasta i tego regionu. I później cała era dobrych skoków Małysza. Kto dzisiaj nie zna Zakopanego chociażby w Europie przez pryzmat skoków. Przecież te skoki tu przyciągały naprawdę całą elitę z Polski. To dlatego się pod koniec już nawet Małysza, jak ja pamiętam, 2008-2009, to tu byli wszyscy. Od polityków, sportowców, aktorów, gangsterów, mafiozów, zwykłych, prostych ludzi, robotników i tak dalej. To wszyscy byli, nie? Cała ulica do góry to była parkowisko. To tak można było spotkać, sam w różnych spotkaniach brałem udział. Z żalem tylko wspominam jedno, tych właśnie prostych ludzi, którzy przyjeżdżali tutaj i mieli problem, żeby za autokarem wsiąść. To byli już tak pijani, że właściwie to nie wszyscy byli w stanie dojść na skocznię, nie? Chociaż zawsze było bezpieczne. No i to było trochę takie troszeczkę, pamiętam, no, przykre uczucie. Nie? Jak wychodzi 50 chłopa z samochodu albo z autobusu i tak co drugi wpadł do fosy, a reszta szła jak bydło na rzeź, na skocznię, bo jak zima była ślisko, to było na pewno. Więc to tutaj rzeczywiście, no i to też osłabiło. Natomiast ja tak uświadamiam, ja byłem kiedyś na parafii w Nowym Targu i z tego regionu, więc to w ogóle, ale to dla mnie to musiało być, że ta pani kiedyś tak starsza, która tkała ten gobelin, mówi, proszę księdza, pani Januszewska, ja nie cały, ja tylko twarz ma papieża, resztę to jest dzieło wielu, wielu ludzi. I mówi tak, wie ksiądz, tak, to było w tamtym roku. W tym roku mi przyniosły te panie drugi gobelin, nie wiem, czy pani widzi.